Całkiem nawet mu to idzie, no nie powiem.
No. Ale chciałbym ich trafić, kurwa. <laughs> Żebyśmy trafili.
<laughs>
<laughs>
Ale to musimy mieć międzyplatformówkę załączoną.
Dobra, dawaj, dziadka śluzujemy. Jeden z nami leży. Otwierasz?
Ta.
Biegnę do ciebie.
Wziąłem tego.
No, bo...
Już na blisko koło.
Mam amunicję. Bot chyba u nas wlazł, wiesz? Mi się wydaje.
Kurde, żonka dzwoniła. Co jest? No zeskanowałem oko.
Jest ktoś? U mnie jest chłop.
Dobra, sprzedałem.
U mnie jest chłop, Michał.
U dziadka jesteś?
A, na dole. Nie wyszedłem jeszcze, ale gościu tu był.
O, słyszę.
W minę się wpieprzył i uciekł.
Słyszę, słyszę. Tupią tu, kurwa, są tu.
Ja u babci, na dole.
Okej, ja już też.
Random dostał, podnoszę go. Podniosłem. Mogę iść na sklep teraz.
Dobra, mam tu jednego.
Ale...
Idę do was.
Dobra. Dobra, ty jeszcze bijesz się, to bot myślę idzie, nie?
Ja już idę, już idę, już idę, już idę. Już kasę rzucam.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Kasa pod sklepem. Ale nawet nie wiem, czy mi kurwa nie starczyło, ty. Nie, brakuje.
Bierz, bierz, bierz.
Jest prison, prison dach jest, Michał. Jest prison dach na czubku. Uwaga.
Rzuciłem ten.
Jest gościu.
Leży, prison leży.
No jest.
Dawaj. Możecie brać, możecie brać.
Ładnie. Dobra, wziąłem, wziąłem.
Ale to nie wszyscy. Cisnę na górę.
Nie, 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 nie.
Bo on tam będzie lądował z powrotem za chwilę.
Idę. Idę za tobą. Chyba jest jeszcze jeden.
Są góra.
Ça veut rien dire, ça.
Są.
Biegnę, biegnę za tobą.
Są, Artyk, są. Słyszę ich. O kurwa. Kurwa, ta mina. Aaaa. Najgorszy sort, kurwa, miniarze. Dobra. To mam po broniach.
No, random tu jednego chyba ma. Jak?
Oh, je me fais tirer dessus.
Od dołu wszedł gościu.
Kurwa, muszę iść na dół, no. Jakąś broń, kurwa.
Od dołu wszedł, ladra z ziemi, rozjebał mnie i randoma z jednego magazynu. Moje bronie pozbierał. Tak, moje bronie.
Kurwa, co tak szeleści?
Na dachu jest na prizonie gościu.
Attends, mais
Random dostał. Tam jest u ciebie, Michał, ja zginąłem tu.
Là en bas de prison.
Wiem, wiem. Słyszę. Kurwa, dajcie mi snajpę jakąś.
O, bije mnie z góry.
Jezu, co tak szeleści?
Dostałem. Nie wiem.
À terre.
Michał, dostałem od niego, idę, nie?
Masz moje bronie, kolego? Ja już je mam z powrotem.
Masz go?
Mhm. Mam drugiego.
On na górę nie... Ja mogę iść na górę?
Dwóch na górze rozwalonych.
Nie bardzo.
Dwóch na górze, dwóch tam zabiłem, no. Odzyskałem bronię, ale nie wiem.
Ja jestem u ciebie.
Ah! Derrière moi.
Mogę iść na górę? Nie bardzo.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Klapku.
Ja idę od tyłu cisnę. Od drugiej strony, od baniaka.
To ja idę. A. Ladrę moją zapierdolił, ale perki zostawił.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Mam jednego.
Ech, przyszedł z powrotem, kurwa, Piero. <laughs> Kurwa, z ciebie taki Piero, kurwa, jak z koziej dupy trąba Piero, kurwa. Muszę zadzwonić, no. Lecę na zrzut.
O! Mam dwóch, trzeci nie zabił. Miał moją ladrę ten trzeci. Ten drugi. Nie zdążyłem wziąć, kurwa. Kurwa mać. Lecę do ciebie. Mogę na tego dropa?
No.
Można, nie?
Tak, no ja wziąłem.
O, jest ktoś na dropie.
Po kewach? Powalony? Możesz.
Dzięki. Michał, mam utility box znowu.
Mhm. Uhu, a ja tu mam gościa.
Idę, idę.
Albo i to by nie był gość.
Dobra.
Idę po tę pompę tu. Tych kurwa kampusów na tym więzieniu by jakoś tam załatwił.
Kurwa. Zobacz tu.
Michała kontrol nasz cel? Co to tam jest?
Nie wiem właśnie. Ale trzeba by było iść tam.
No. Z prisona.
Ej, na ten kontrol chodź. Idziemy?
Idziemy. Jednego nie mamy.
Widziałem chłopa. Uważaj, idzie.
Idziemy na dach? Michał, dawaj, dawaj dach.
O, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie. Wjechałem dach.
Leży u ciebie, nie ma go, nie ma go.
Z pleców jeszcze.
Biegnę do ciebie dach. Mam to utility, Michał. Mam tego boksa czerwonego.
Dobra, na razie nie potrzebuję.
Okej. Od prisona będą szli.
Dobra, jeden leży.
Ta, są, są, są. Pa, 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 pa. Cała drużyna tam.
Gdzie?
Na namioty, na namiotach cała drużyna jest. To te z prisona poszli. Na dropie są, namiot.
Widzę ich, widzę ich.
Są po namiotach, tu się pochowali.
Ty, ale mamy sklep, kurwa, dawaj.
Dopiero widziałem kontrę.
Nalot jakiś albo coś, nie?
A.
Maska. Poszli do prawej, do prawej poszli, do prawej bardziej.
No. Nie, są na namiotach z lewej.
Kogoś tam powaliłem.
Nie wierzę w to. No nie wierzę w to! Dwóch na jednego.
Nie.
Nie mogę grać, kurwa, tam coś, kurde, nie wiem. Ta C9. Zawodzi mnie.